Przestałam pić, kiedy zaszłam.
I co wtedy poczułeś?
Ciepło i tęsknotę.
Niepokój.
Że jestem gruba.
Super.
Urząd Wojewody.
Cofnięto nam dotację. W ciągu dwóch miesięcy muszę zamknąć ośrodek.
Robota jest. Pszczółki narobiły miodu, trzeba przewieźć.
Umiesz takimi jeździć?
Za tę kasę można było uratować ośrodek.
Dokładnie. dwieście tysięcy.
Jezu, jesteśmy alkoholikami, a będziemy wieść spirytus. Jak to się może skończyć twoim zdaniem, co?
Zaczynamy z pierwszym gwizdkiem. Wiola i ja jako najsilniejsi pójdziemy po Wojtka.
Co jest?
Czyli chcesz zrobić to z przytupem, z fantazją.
Jako terapeuta nie zgadzam się na wszystko, co ma korzenie w przemocy.
Gdzie jest mój towar?
W drodze.
To, co wieziesz, jest moje. A jak cię dorwę, to ty i każdy, kto ci pomaga, zostanie...
Taka to choroba jest, że, że są nawroty.
Źle jak piję i źle jak nie piję, nie?
Wybrałam samotność, żeby nikogo nie krzywdzić.
Niestety nigdy nie powinnaś zostać.
Przeszłam każdą drogę pod słońcem i w sobie wszystko, byleby do ciebie.
Jesteście moimi mistrzami.
Wszyscy przez ciebie zdechniemy.
Trzymamy się razem.
Mężczyzna w potrzebie, zatrzymujemy się.
Jesteśmy na terapii, to jest część terapii.
Rozumiesz, że właśnie zaproponowałeś mi polowanie?
Jest tutaj, mamy przerąbane.
Boże!
Zapraszam.